5 lat to wcale nie tak dużo. Nastąpią olbrzymie zmiany. Na ostatnim nagraniu Bashar mówił o tym, że w przeciągu 5 lat nastąpi otwarty kontakt z pozaziemskimi cywilizacjami. I teraz zaczynam spokojniej, ze względu na to, że to jest materiał bardzo mocno refleksyjny. Nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby się tym ekscytować, ale chodzi o to, żeby się do tego przygotować. Więc w pierwszej kolejności tłumaczenie Bashara, następnie moja refleksja i informacja, w jaki sposób w praktyce możemy jeszcze mocniej się do tego wszystkiego razem przygotować. Zapraszam, startujemy.
Think now.
Pomyśl teraz.
Think now.
Pomyśl teraz.
And imagine now how your lives are capable of changing over the next 5 years.
I wyobraź sobie teraz, jak wasze życie jest zdolne się zmienić w ciągu najbliższych 5 lat.
How the introduction of extraterrestrials, the true physical existence on your planet of such beings will change what you know
Wprowadzenie istot pozaziemskich, jak na ciebie wpłynie. Prawdziwa fizyczna egzystencja na twojej planecie takich istot zmieni to, co znasz, albo nie zmieni
or not change what you know.
tego, co znasz.
What will be affected in your lives?
Co ulegnie zmianie, a co nie.
What will not? What will be enhanced?
Co się ulepszy, a co nie.
What will not? For it's still in your hands and it's still up to you as to what direction you wish to take yourselves.
Ponieważ nadal jest to w twoich rękach i nadal to zależy od ciebie, w jaką stronę chcesz iść. To dalej twój świat w tym kontekście.
It's still your world in that context.
To nadal wasz plac zabaw.
It's still your playground. So, think about what you would prefer the presence, our presence, to mean to you, our physical presence on your planet to mean to what happens to your society.
Więc myśl, co byś wolał. Obecność, co ma znaczyć dla ciebie. Nasza fizyczna obecność na twojej planecie, co oznacza, co się wydarzy z twoją społecznością, środowiskiem.
Think deeply about it.
Zastanów się głęboko nad tym.
Take your time.
Nie spiesz się.
Even though 5 years is not very far away, there is time.
Chociaż 5 lat to niedaleko. Nadal jest czas. Pomyśl o tym teraz.
Think about it now. Knowing
Wiedząc,
this is going to occur.
że to się wydarzy.
What will change in your life?
Co się zmieni w twoim życiu.
How will you change your lives knowing this is about to happen?
Jak ty zmienisz swoje życie, wiedząc, że to się wydarzy.
What directions will you decide to go in that you may not have decided to go in before, knowing that this is going to happen in 5 years?
W jakim kierunku zdecydujesz iść, co wcześniej mogło nie przychodzić ci do głowy, że ten kierunek jest dla ciebie możliwy. W przeciągu 5 lat.
You can take your time, but again, no, it's not so very far away.
Możesz się nie spieszyć, ale wiedz, że to nie jest tak daleko. 5 lat, kiedy działasz zgodnie ze swoją pasją, może minąć w mgnieniu oka i będziemy stać koło ciebie.
5 years when you are acting on your passion can pass in a blink. And before you know it, we will be standing by your side,
Stać przed tobą, pytając, kim postanowiłeś być?
standing in front of you, asking, who have you decided to be? Who are you with yourself?
Kim jesteś wobec siebie?
And who are you with us?
Kim jesteś wobec nas? Z kim wolisz przebywać?
Who do you prefer to be with yourself? Who do you prefer to be with us?
Kim chcesz zostać wobec nas?
What do you prefer your world to be?
Jak chcesz, by wyglądał twój świat?
For your own world?
Dla swojego, dla naszego świata.
For our world? Who are you to yourselves?
Kim jesteś dla siebie i kim jesteś dla nas i kim my jesteśmy dla was.
Who are you to us? And who are we? Members of your galactic family?
Członkowie twojej galaktycznej rodziny? Pomyśl teraz o tym, w jaki sposób zmienimy się w przeciągu 5 lat. Nie tylko i wyłącznie pod kątem ostatnich materiałów, że dostaniemy naszą pełną historię, jeśli chodzi o ludzkość. Dowiemy się o tym, jakie inne cywilizacje będą się z nami kontaktować. Na poprzednich materiałach też było sugestia, w jaki sposób może się odegrać ten scenariusz pierwszych oficjalnych zjawisk pozaziemskich cywilizacji, ale też pod kątem energii i tego, że otworzymy trzecie oko i to zobaczymy. Te informacje, ale też wiele, wiele innych, które nie zostały poruszone. Więc ty możesz się w tej chwili zastanowić, w jaki sposób jeszcze, co jeszcze może się zmienić. I zapraszam do tego, żeby się tym dzielić, żeby to nie zostało tylko i wyłącznie w tobie, ale żeby się dzielić tymi informacjami, które ty masz w głowie, które ty przeczytałeś na jakichś innych forach, zobaczyłeś na jakichś innych filmach albo doświadczyłeś w trakcie własnych medytacji czy channelingów, które doświadczyłeś. Pisz o nich w komentarzach ze względu na to, żeby te informacje nie zostały tylko i wyłącznie w tobie, ale żebyśmy się wzajemnie nimi dzielili. I najważniejsze pytania, które Bashar zadał. W jaki sposób to wszystko wpłynie na ciebie? W jaki sposób to wpłynie na naszą planetę? W jaki sposób uważasz, że to wpłynie na twoich rodziców, na twoich znajomych, na ludzi w pracy? Jak zmieni się gospodarka? W jaki sposób zmienią się granice? W jaki sposób zmieni się w ogóle ustrój na całej planecie? Zastanów się nad tymi wszystkimi rzeczami, ale najważniejsze, zaczynamy zawsze od siebie. Co zmieni się w twoim życiu, w którym kierunku pójdziesz, jaka ścieżka przed tobą się otworzy, o której nie myślałeś w ogóle albo nie myślałaś, że w ogóle jest możliwa, jakie nowe kariery się otworzą, czy ekscytuje cię to w tym kierunku, żeby zostać typu na przykład ambasadorem tego tematu, albo mieć zupełnie nową rolę, zupełnie nową swoją historię rozpocząć. Więc zadaj sobie te ważne pytania, które powiedział Bashar. Kim jesteś dla siebie? Kim jesteś dla pozaziemskich cywilizacji? Czym i kim są pozaziemskie cywilizacje dla ciebie? Jakie mają dla ciebie znaczenie? Z kim chcesz być w trakcie tej pełnej zmiany, która dojdzie? To jest dobre miejsce, żeby powiedzieć o tym, że możesz dołączyć do społeczności, w której razem rozmawiamy na te tematy, poruszamy je i praktykujemy, by jeszcze lepiej się do tego przygotować. Nie będę tutaj mocno zapraszał do dołączenia do społeczności ze względu na to, że jeśli to z tobą rezonuje, to drzwi są otwarte. Jeśli z tobą nie rezonuje, Nie wiem, dlaczego do tej pory jeszcze oglądasz ten materiał. Sądzę, że jeśli oglądasz, to znaczy, że to z Tobą rezonuje. I jeśli chcesz dołączyć do tej społeczności, wystarczy nacisnąć tutaj ten guzik i wybrać próg, na którym chcesz dołączyć, by razem łączyć się w ziemską rodzinę, po to, żeby dążyć do rodziny galaktycznej. I tam zadać pytanie, kim Ty jesteś dla tej społeczności? Czym ta społeczność jest dla Ciebie? Ale pamiętaj, nie jesteśmy w tym sami, nie jestem w tym sam, Ty nie jesteś w tym sam, sama. Taki jak my jest mnóstwo. Łączmy się ze sobą i bądźmy dla siebie wzajemnie wsparciem. A na kolejnym materiale Bashara, Bashar będzie opowiadał o tym, kto jeszcze pomoże Tobie w tej transformacji. Więc zapraszam. Do zobaczenia. Cześć.